Jesteśmy dziś w firmie Korbanek. Mamy przyjemność rozmawiać z panem Pawłem Korbankiem, właścicielem firmy. Chciałbym zapytać, jakie wyzwania stoją przed firmą, jeśli wprowadza się na rynek nowe, nieznane marki maszyn rolniczych?
Nasza firma działa już na rynku od 30 lat. Jest to firma rodzinna. No i przez te 30 lat mieliśmy wielokrotnie sytuacje, kiedy wprowadzaliśmy nowe produkty, nowe marki, które w świecie były znane, ale nie były znane w Polsce i nie miały w zasadzie prawie żadnej populacji. I także jak wprowadzić nową markę, to już z doświadczenia wiemy. I teraz w tym 30-leciu mamy okazję wprowadzać kolejnych kilka marek nowych, w sumie 6, ale z tych takich najbardziej podstawowych to jest marka Rostselmash, kombajny zbożowe, a wkrótce sieczkarnie i Arbos. To są w tej chwili przede wszystkim ciągniki, ale również agregaty uprawowo-siewne, siewniki, siewniki punktowe, pługi dłutowe. Oczywiście marka Rostselmash i Arbos. To obydwie te marki w Polsce były bardzo mało znane. Było trochę wątpliwości, czy to będzie efektywne w sensie finansowym, czy to szybko będzie się mogło bilansować koszty i przychody. Założyliśmy, że to jest teraz cel długoterminowy i wszystkie te działania, które też z przeszłości wiemy, które trzeba było podejmować, tu też tak zaplanowaliśmy w przypadku tych nowych marek. I okoliczności przy wprowadzaniu Rostselmasha nam trochę sprzyjały, dlatego że rok, w którym podjęliśmy decyzję o tym, żeby tą markę wdrożyć do Polski, to był trudny rok, bo bardzo dużo deszczu w żniwa, no, trudny zbiór. I w czasie tych właśnie trudnych okoliczności wszystkie, ale wszystkie modele, które mieliśmy w dyspozycji, zdały egzamin bardzo dobrze. I wtedy my byliśmy już przekonani, że od strony technicznej nie będzie to dla nas problem. Problem będzie mentalny, że to są maszyny zza wschodniej granicy i tutaj trzeba było odpowiadać tym potencjalnym klientom, co z serwisem, jak z dostępnością części zamiennych. No ale w tym to mamy ogromne doświadczenie, właśnie już 30-letnie.
I my to dobrze wiemy, jak to trzeba zorganizować i tak to właśnie zorganizowaliśmy. No i jaki z tego rezultat? No w pierwszym roku, czyli w zasadzie od momentu, kiedy ta marka Rostselmash jakby zanikała, że tam były próby, bo owszem, poprzedni importer robił dużo działań, no ale one w którymś momencie spowodowały w miarę popularność maszyny, ale tej sprzedaży nie było wiele.
A właśnie, jak podsumuje Pan miniony rok współpracy z Rostselmash i Arbos? Czy poziom sprzedaży w zeszłym roku, który osiągnął poziom, który zakładaliście sobie na początku współpracy? Jak to wygląda właśnie w przypadku Arbosa i Rostselmasha?
Tak. W przypadku Rostselmasha założenia były przekroczone o 100%, czyli podwoiliśmy, czyli zmienialiśmy w ostatniej chwili, nie? Już prawie było za późno, aby zwiększyć zamówienia tak, aby one, żeby dostawy z tych zwiększonych zamówień, żeby dotarły przed żniwami, nie? No to mimo to podjęliśmy taką decyzję, że to zamówienie podwoimy. No i okazuje się, że no rozmawiamy, to jest rozmowa, którą prowadzimy, to jest przedostatni dzień stycznia 2019 roku i okazuje się, że ten najbardziej popularny model już się nam właśnie wyczerpał. Już nie mamy zapasów magazynowych. Czekamy na nowe dostawy. Czyli obawa była taka, że przesadziłem, robiąc dwukrotnie większe zamówienie, a w praktyce okazało się, że całe szczęście, że tak zrobiłem.
Towar znalazł nabywców.
Tak. Znalazł nabywców i dlatego, że to z kilku powodów. Klienci ufają jakby naszym kwalifikacjom, naszej organizacji, jak chodzi o właśnie organizację serwisu i dostępności części zamiennych. Również okazało się, że nasze argumenty są przyjmowane jako wiarygodne, gdy prezentujemy zalety produktów. No i w rezultacie osiągnęliśmy wynik dwukrotnie lepszy niż było to założone w tym pierwszym roku.
A jaki jest poziom sprzedaży dotychczas? Ile sprzedano kombajnów Rostselmash, a ile ciągników Arbos?
My mamy my mamy już 60 umów na Rostselmasha. Założenie było połowę mniejsze. Jak już przejdziemy do Arbosa, to tu sytuacja była inna, bo o ile Rostselmash to jest firma, która działa kilkadziesiąt lat już z tą produkcją i to jest rozmiarowo, czyli obszar fabryki to jest największa powierzchnia produkcyjna spośród wszystkich fabryk, które w świecie funkcjonują. A ilości, no ilości to jest pierwsza trójka na świecie. Arbos, To jest jakby wznowiona marka. W Arbosie pojawiły się zupełnie nowe modele. Zresztą musiały się pojawić nowe modele, bo wymagania, które są stawiane współcześnie, chociażby z powodu poziomu emisji spalin, ale też inne wymogi, no to w zasadzie wymuszają, że czy to jest marka stara, czy nowa, no to musi mieć te produkty i musi je spełnić.
Musi to spełnić.
I ponieważ Arbos nie miał starych zapasów w starych normach, którymi by można wdrażać, no to wejście z tymi ciągnikami trwało dłużej. Czyli my od momentu, kiedy podjęliśmy decyzję, że będziemy współpracować z Arbosem, do momentu, kiedy pojawiły się pierwsze dostawy, to upłynęło no, rok, ponad rok. Ale mamy już 30 umów, już te nasze ciągniki pracują. No i to, co ciekawe, nie ma reklamacji na te traktory, czyli nic nadzwyczajnego złego się nie wydarza. Opinie są dobre, ciągniki są konkurencyjne. Ja jestem dobrej myśli, tym bardziej, że właśnie teraz w styczniu są realizowane dostawy nowej serii 5000 w wersji tej zaawansowanej, czyli z elektrohydraulicznym rewersem, z mokrym sprzęgłem. Klienci na to też czekali. To się dzieje teraz, w tym momencie. To są pierwsze dostawy. I to patrząc na długoterminowe zamierzenia, które ma koncern, też tu widzę, że to była właściwa decyzja, nie? Że tą współpracę podjęliśmy.
A jak prognozuje Pan nadchodzący teraz obecny rok 2019, jeżeli chodzi o sprzedaż kombajnów i jaki udział w rynku chcecie osiągnąć w tym roku?
Przewidywania są niepewne, to znaczy jak chodzi o rynek ciągników, nie wiem, mam takie przeświadczenie, że rynek się zwiększy, ale czy znacznie? Chyba nie, ale zwiększy się, no bo w tych ostatnich dwóch, trzech latach trochę jednak, trochę, bardzo się skurczył, czyli, ale no my to porównujemy, mamy taki zwyczaj porównywać do rekordowych wyników i rekordowe zacząć przyjmować jako punkt odniesienia albo normę.
Spadło.
No, tym niemniej rynek się bardzo skurczył, teraz jest pora na trochę odbicie. W kombajnach nie ma takiego optymizmu, jak chodzi o również naszych konkurentów, że nie ma przewidywania, że rynek się istotnie zwiększy w porównaniu do poprzedniego roku, natomiast nasze udziały rynkowe na pewno się zwiększą. To na pewno będzie to kilkanaście procent w tym najbliższym sezonie.
Dziękuję za rozmowę. Gościliśmy w firmie Korbanek.
Dziękuję bardzo.